Test Raising Cane's. Jestem w Nowym Jorku z marką CeraVe. Właśnie wróciłam do hotelu, jest godzina dwudziesta trzecia i testujemy ten zestaw. Zaczniemy sobie od napoju. Chyba wybrałam tutaj herbatę. Oj, mega słodka. Powiem Wam, że trochę spacerowałam z tym jedzeniem. Mam nadzieję, że będzie tak chrupkie jak na filmach. I w zestawie mam oczywiście ten sos, karbowane frytki, kurczak i taką bułeczkę. Próba sosu. Powiem Wam, że sos trochę wygląda jak ketchup zmieszany z majonezem i pieprz. Tak też trochę smakuje. Zaczynamy od kurczaka. First bite. Mm. Na początek mi się trafiło jakieś dziwne ścięgno, więc nie za bardzo. Czuję, że trochę po tej trasie chyba nawilgło to mięso i ta panierka już nie jest taka chrupka, ale słuchajcie, nie chciałam jeść na miejscu, bo bardzo tam było głośno. Coś mi to bardzo przypomina, ale nie wiem co. Fryteczki. No, frytki też to już troszeczkę namiękły. No i próba tej bułki. Smakuje w sumie jak taka zwykła drożdżowa bułka z masłem. Bardzo fajnie tutaj pasuje ten sos. Ja ogólnie lubię właśnie takie sosy. I mięso w środku jest bardzo miękkie i takie, bym powiedziała, nawet soczyste. Nie jest zasłone, a tego się obawiałam. Taka porcja kosztowała mnie czternaście i pół dolara. I chyba najgorsze z tego wszystkiego to jest ta herbata. Tak, tam było napisane chyba sweet tea. Wcześniej piłam Sprite'a i już nie chciałam nic gazowanego, ale tutaj czuć, że naprawdę ona jest mocno posłodzona. I powiem Wam, że ten sos mi bardzo smakuje, że nie dziwię się, że ludzie też zamawiają cały taki kubek tego ogromnego sosu. Ogólnie jest to smaczne, ale nie jest to takie, wiecie, nic, y, odkrywczego. Teraz myślę, że troszeczkę mi to przypomina K F C, tylko taka bardziej łagodna wersja. Trochę ta bułka tutaj nie pasuje, nie wiem za bardzo, o co z nią chodzi. Oj, ta herbata jest najgorsza. Moja finalna ocena to siedem na dziesięć. Zjadłabym to ponownie, ale tylko dlatego, żeby sprawdzić, czy takie od razu podane by było lepsze. Wydaje mi się, że może tak, bo ja szłam około piętnaście minut, więc myślę, że przez to, że tutaj tak wszystko, wiecie, nawilgotniało, zaparowało, to to zaważyło na tej finalnej ocenie. Bo na przykład ta panierka już nie jest taka chrupka, miejscami tylko jest chrupka. Tu na przykład, gdy jest jej trochę więcej. Pa!